Wyobraź sobie, że czekasz na bardzo ważną dla siebie przesyłkę, albo właśnie wracasz z banku czy urzędu, gdzie załatwiałeś równie ważne dla siebie sprawy. Pewnie każdy z nas nieraz był w takiej sytuacji. I nagle przychodzi S M S. Twoja przesyłka nie została wysłana. Dopłać zero przecinek siedemdziesiąt sześć złotych. Może też pojawić się informacja o kwarantannie, albo znowu zalegasz z podatkiem na kwotę sześć osiemnaście złotych. Co zrobić w takiej sytuacji? Zastanówmy się nad różnymi wariantami odpowiedzi. Jeszcze chwilkę pomyślę. Nie zrobię tego, bo nie. A zresztą, co może później tak? Klikam. Bez wahania natychmiast podejmuję akcję i otwieram wiadomość, którą otrzymałem. Prawidłowa odpowiedź to B. Nie rób tego. W tym przypadku nie wygrasz miliona złotych, ale na pewno nie stracisz wszystkich swoich oszczędności. Według najnowszych badań ponad sześćdziesiąt procent wszystkich udanych ataków hakerskich jest spowodowanych błędem człowieka. Pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, jak to możliwe? W jaki sposób hakerzy uzyskują dostęp do tych systemów? Jak przekonują nas do tego, abyśmy popełnili błąd, zachowali się niewłaściwie i tym samym otwarli furtkę hakerom do wejścia do naszych systemów informatycznych, do naszych komputerów i oczywiście do naszych danych. Zadaniem hakera jest wprowadzić chaos, sprawić, że nie będziemy świadomi tego, że właśnie popełniamy ogromny błąd. To są podstawy metod socjotechnicznych, które wykorzystują hakerzy po to, aby nas zmylić i tym samym uzyskać dostęp do naszych danych, do naszych systemów informatycznych. Zapraszam serdecznie na Kongres S P E, który odbędzie się trzydziestego marca w Warszawie. W czasie tego kongresu opowiem Państwu o tym, w jaki sposób nie dać się złapać na te najbardziej znane sztuczki hakerskie bazujące na metodach socjotechnicznych. Opowiem o tym, jak można je rozpoznać, jak zabezpieczyć siebie, jak zabezpieczyć swoje dane i jak zabezpieczyć swoich uczniów, pokazując im różnego rodzaju warianty ataków i oczywiście metody, jak temu przeciwdziałać. Zobaczymy też na żywo przykład takiego ataku socjotechnicznego i sprawdzimy, czy na pewno jesteśmy na niego wszyscy odporni. Serdecznie zapraszam Państwa do Warszawy, gdzie czekam na Państwa z moim wystąpieniem o bezpieczeństwie danych i informacji. Do zobaczenia.